Cześć, siemano, witam was bardzo serdecznie z tej strony Timmy, jakbyście nie zauważyli. I witam was w grze Soccer Physics, czyli grze, którą na pewno widzieliście u albo zagranicznych, albo polskich youtuberów takich większych. Ale postanowiłem nagrać tą grę, ponieważ w sumie, co dziwne, gra przeglądarkowa, tak, bo to jest gra przeglądarkowa, ale strasznie się w nią wciągnąłem, bo fajnie zabiera na przykład czas na lekcji, bo jak wiecie, zaczęła się szkoła. I czasami na lekcji jest nudno, albo jakieś WF, na którym się nie ćwiczy, bo jest się chorym czy coś, to można sobie to na przykład kolegom, bo tutaj jest opcja two players, można sobie pograć właśnie. No ja niestety nie mam dzisiaj kolegi ze sobą, więc zagram sobie z komputerem. No więc zaczynamy grę. Tak więc zaczynamy. Trzeba klikać strzałkę do góry. Ja jestem niebieską drużyną i trzeba kopać piłkę. No jak widzicie, bez większego wysiłku zdobyłem pierwszego gola, bo jestem po prostu najlepszy. Fuck, murzaj, sneakers! To nie było dobre. O, i są takie dziwne jakieś smaczki w tej grze, że albo piłkarze nie mają głów, albo jakieś większe bramki się trafią, jak ta po lewej jest, jak widzicie, znacznie większa. Co to ma być? O, oczywiście out of bounds. O, mam jakąś piłkę plażową teraz i tak, oczywiście, punkcik dla mnie, bo jestem najlepszy, jak już mówiłem. Teraz mam dwóch sneakersów w teamie. O, będzie mój punkt. Nie, nie będzie. O, halo. Oj, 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 oj. Dobra, jest 4-2, to jest jeszcze do wyratowania. U, teraz grubo było. I teraz będzie mój punkt, mówię wam. Ja to wygram jeszcze ten mecz, wykeruję go. Tak się chyba mówi tam profesjonalnie w LoLu i tak dalej chyba. Chyba. Nie wiem, nie jestem znawcą tych pojęć różnych. Przegrałem! Nie no, nie poddajemy się, klikamy rematch i kontynuujemy. Strzałka w górę i brawa dla mnie, tak pięknie rozegrałem to, ale to już mogę zlamić. Ale o, piłka plażowa to jest mój mocny punkt. Chyba tak, bo jakby, ale widzicie, wybiłem, nie ma gola dla przeciwnej drużyny, tylko teraz jest ślisko z tego, co wiem. Powiem wam tyle, że komputer jest po prostu zbyt OP. Nie jest zbyt OP, bo ja oczywiście go pokonuję zawsze, zawsze. Ale moi koledzy są słabsi.
Widzieliście, co się stało? Widzieliście? No właśnie, to się nie powinno stać. Sneakers, o widzicie, ja mam dobrych sneakersów teraz w teamie. No oczywiście nie jestem żadnym rasistą, że nazywam murzynów, a raczej czarną skórę osoby sneakersami, tylko to jest takie, wiecie, no... Fany, które nie jest fany oczywiście, bo to mówi Timmy, czyli bardzo śmieszna osoba. Brawa dla mnie, udało mi się strzelić drugiego gola i ten mecz wygram. Widzicie? Widzicie? Oni się mnie słuchają, ja ten mecz po prostu wygram. 4-4, no. Jakbym teraz zlamił, to po prostu... Ja się oczywiście nie poddaję, jest, widzicie, ślisko, pada śnieg, ale ja się nie poddaję i strzelam gole, prawie gole. Kurde, włosy... W ogóle, jak zauważyliście, jest, kurde, cieszymy się, bo jest raz na rok, kurde, jest odcinek z kamereczką, więc no, nagrywam z kamerką, a w sumie wy lubicie z tego, co pisaliście mi na mojej grupie i tak dalej, grupie facebookowej, do której zapraszam, link macie w lewym górnym rogu. Lubicie takie gry różne inne, lubicie gry z Androida, jak nagrywam z tableta i tak dalej. Więc myślę, że ta gierka wam też się spodoba, bo to jest taka no androidowa, można powiedzieć, gierka, czy tam iOS-owa, komórkowa, tabletowa. Bo jest na komórki, tablet, tylko że ta akurat jest wersja w internecie do pogrania. I będę nagrywał zdecydowanie więcej takich gierek, ponieważ one są też bardzo ciekawe, a Minecraft, no, sam Minecraft nie jest ciekawy. Aż to... Że sam Minecraft, nie tylko Minecraft. Będą różne gry, nie tylko Minecraft. Minecraft to jest... O, widzieliście? O, gol. I wygram ten mecz, wygram ten mecz. Pierwszy raz wygram w tym odcinku. O. Byłem blisko. Jest! Wygrana. To me. Wygrałem. Wygrałem. No, oklaski były, więc możemy grać dalej. Czyli ten meczyk też wygram do dwóch razy sztuka u mnie. Widzicie już pierwszy gol. Ostatnia rundka, oczywiście tą wygram też. O. No i oczywiście napiszcie w komentarzu, czy podobają wam się takie gierki, bo może to się różni z opinią tych facebookowych, bo zapraszam do moją grupę, dołączcie do niej, jest w opisie i tam link mieliście też u góry, w animacjach takich i tak dalej. O, bez koszulek. Sexy. Coś się obawiam, że nie wygram tego. No nie, dobra, wygram. Ja wierzę w siebie, ja wygram ten mecz. No może nie, ale zobaczymy. Ja to wykieruję. Już była sytuacja, że wykierowałem do 4-4 i może teraz będzie do 5-4 dla mnie. Wykierowana. Wbiję sobie gola, tak. 3-4, 4-3 dla nich. No teraz... O.
Dobra, to ja się z wami żegnam. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Jeżeli tak, to nie zapomnijcie zostawić kciuka w górę, zasubskrybować mojego kanału poniżej i ważne, skomentować, czy podobają wam się takie gierki, co byście poprawili i tak dalej. I zajrzyj do linku w opisie. Zapraszam też bardzo, bardzo, bardzo na moją grupę na Facebooku, bo tam się dzieje naprawdę bardzo dużo rzeczy. Na mój kanał na Twitchu, czyli twitch.tv/timmyplaygames albo twitch.timiusz.pl. No i na wszystkie linki, które wyświetlały się w animacjach i są w opisie. No, to by było na tyle. Trzymajcie się ciepło. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach i cześć!